Witam z tej strony Jabol i witam w kolejnym raporcie taktycznym. Ale żeby nie było smutno, no to znowu, znowu jest z nami Bochen.
Jak znowu?
No bo to jest drugi odcinek i w drugim też jesteś.
Aha. A to znaczy, że od tamtej pory nie było? Tam już swoich widzów. Koniec.
No bo wtedy się sprzedałem.
Myślę, że nie
Buddy was moved to your channel.
Dobra, wezmę ich tu, bo już się przyzwyczaiłem.
Buddy was moved to channel.
Jest ze mną Jaser, który nie ma kanału, ale chce, żebym go podał, ale go nie podam.
I ja oczywiście wiem, że byłem po długie, zniknąłem jak J
Cześć, witam, siemanko, alolo.
Oraz profesjon- profesjonalna Marvelina.
J P i... No więc ogólnie przepraszam, że zniknąłem jak J J albo jak Tupolew obrzuskę, ale właśnie tak cię troszkę opóźnienie było na początku, tak ci miałem powiedzieć, ale w sumie uznałem, że na nagraniu nie warto mówić, że jest przegłos.
A ja mam ping. Coraz większy, ściągają coś.
No i zaczyna się zabawa.
A.
Dawajcie łapki w górę i komentarze, jeśli nie chcecie już Lego. Jej!
I ja jestem na solobocie.
Wszyscy chcą Lego!
Nie.
Lego jedyne słuszne i prawdziwe.
Pozdrawiamy Atsuka za to, że też nie chce Lego.
Your channel was edited.
Tak naprawdę to tylko ty oglądasz, bo twój brat.
Kto zmienia, kto zmienił w ogóle ten kanał?
No i ogólnie fajnie jestem na solobocie.
<laughs>
No bo mi pomagał ktoś.
Red Bull.
I ogólnie jest fajnie, zabawa.
No czemu mam takie lagi? Nie! Nie podczas rankeda! Please!
O tak!
Spokojnie mamy awka, my to wygramy.
<laughs> Easy.
Ogólnie bardzo fajnie się gra na solobocie i ogólnie mam większy, mam więcej F P S-ów o jeden. Zawsze miałem sześćdziesiąt równo, a teraz mam sześćdziesiąt jeden, ogólnie bardzo szanuję.
Dobra, zmniejszają się lagi! Zmniejszają się lagi! Zmniejszają się lagi!
A ja nadal jestem na solobocie.
No to już można.
<laughs>
<laughs> Bo głębia kolorów, ty tego nie zrozumiesz. Ej, halo.
I ogólnie bardzo fajnie jest, ja, ja bardzo lubię tę grę i ogólnie wcale nie przestałem grać przez awków.
Dobrze jest, ja znowu mam lagi.
Zabawa. <laughs> No, ale to teraz jest spoko.
Ojej.
<laughs>
No i ogólnie ja weszłem do tego kanału, jest, nagrywamy na kanale, nie nagrywamy tylko na, w kanale Twój Stary, czyli mój stary. E, dlatego, że dali mi wykrzyknik, że mój stary jest niebezpieczny i ja teraz... I ja teraz ogólnie chcę im pokazać, że nie jest niebezpieczny, że go kocham i, i weszłem tu do kanału i tu jesteśmy. No.
Pewnie ktoś ci zmienił hasło
Weszłeś do swojego starego?
<laughs> Czekaj.
idziemy.
We trzech, we, we czterech weszliśmy, więc wiesz.
Mój stary widać jest pojemny. No jak wchodzi mojemu bratu do wanny, to musi być pojemny.
A ja nadal jestem na solobocie.
Tak?
Kogo oni mają na dżungli? Halo! Dżungla!
Lisonga.
Kogo?
Super.
Lisonga.
O kurna, Lisonga? Serio?
O nie, przegramy. Af wrócił.
A wiesz, że Skarner dostał nerf, już nie jest tak bardzo O P.
Tylko E dostało nerfy.
Ej, w ogóle gram w przeciwnej drużynie.
Ale E się maksowało, przynajmniej ja to robiłem.
E się nie maksowało, chyba Nervariena oglądałeś.
No tak, to działało.
Ale nie działało, jego Q jest bazowym damage'em.
A jest tunem i slowem.
Jezu, i znowu lagi.
Dobra.
Czemu oni coś ściągają? O, super, tutaj Emi poszło. Zobaczycie to na nagraniu, jak będzie was to interesować. Poszło mi E, kurna, do barona. Takie mam lagi.
W sumie przydał mi się albo w sumie.
Ja bym ci zgankował, ale masz awka, więc się boję. Nie ma awka.
No nie mam mapka.
Czemu nie ma awka? No to report! Nie masz życia. Nie, już nie masz życia, mówię ci, nie masz życia.
<laughs>
Trzeba było mi nie mówić, że nie masz awka.
<laughs>
No nie, no dostał stuna, jak akurat tarczę miałem.
Skomplikowane.
Co za głupi głupek.
Nie by D P, tylko by ryby, muszę sobie lampkę zapalić, bo mi światło nie wejdzie i mi przez to źle gra.
Nie, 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 nie! Dziewczyna, mam nadzieję, że do ciebie nie dzwoni.
Mm, nie.
Dzwoni.
Całe szczęście.
Halo?
Myślałem, że to wymówka jest. Nie! Dziewczyna do niego ma nie dzwonić, bo pójdzie awk.
Cześć, moja dziewczyno. Cześć
Marwelina ma
Ale na
sobie.
dziewczynę?
Aaaa!
Nie rozumiem.
Dobra, możemy grać.
Marwelina ma dziewczynę.
Czemu mi się światło nie zapaliło? Co za głupia gra. Y, życie.
Może to, może to Joey dwa.
O, tak. Mm-mm. A może Zoe to moja dziewczyna? A
W sumie.
A ja to chłopak.
nie, bo to już chłopak.
Nie ma to jak kiedyś Joey mi się chwaliło, że ten, że, że sta stało się lesbijką.
To nie. Będąc z tobą?
Nie.
<laughs> No nieźle.
<laughs> Nie, chwaliło się, że jest lesbijką i przeszła na moją stronę, bo ja jestem niby gejem, a ona jest lesbijką. Ono.
I, i potem,
O, nie wiem jak to nazwać!
i potem zostaliście parą.
To coś!
Nie stresujcie mnie!
I tak potem zostaliście parą.
Nie.
Tak.
I znowu lagi. No Jezu, nie! Nie! Nie mogę umrzeć! Nie, porzucim ziemi, skąd nas ród?
Co?
Calculated. Nie damy pogrześć mowy.
Na zdrowie.
Dziękuję.
Aha, myślałam, że to ktoś inny.
<laughs> To nie na zdrowie. <laughs> Czuję, czuję się, czuję się...
Tak, tak jakoś wyszło. <laughs>
Zgankować komuś? Ktoś potrzebuje ganka? Nie? Dobrze.
Ja chcę.
No wiesz, mi się też by przydał.
Możesz.
Ja wyczuwam ganka na Rivencu, bo jest kampiona.
Przegrywa.
Znaczy jest dwa trzy, ja nawet nie wiem, dlaczego jest dwa trzy. A!
Ja jeszcze nie padłem.
Zacznijmy od tego, że ten, że mamy na mit...
Znowu mamy F K.
Ta?
Hmm.
A napisała, że idzie awka? Napisało?
W sensie, że faktycznie stoi, stoi.
Żołi trzy. A skąd wiesz? Może, może sobie w nosie wdłubie.
Czemu trzy? W dłubie?
A to to przepraszam.
Tak jak ja.
Po, polskiego się naucz.
Dobra! Polski to nie jest moja druga strona.
Boże, to nie to.
Druga?
Ej, idzie do was Lysinga.
Ej, zrób poradnik, jak się czyta postacie z Lola.
Nie. Bo jakbym, jakbym pokazał wam, jak się czyta, to by było śmiesznie.
Czemu? <laughs> No bo jest. Elias.
Halo! Halo!
Hello.
Halo YouTube.
Jak ktoś, jak ktoś nie wie, jak, jak czyta się Elisę, czyta się to Elias.
Dobra, jest dobrze.
Apol kiedy
Apple dwa tysiące piętnaście.
Zlagowało mi się, teleportnęło się, ale mamy kile. Jezu, nie, uciekaj, uciekaj!
Masz tequilę?
Nie wiem, laguje wszystko.
Ale tequila to alkohol.
Ale ja mam lagi! Ale ja mam lagi!
A ty nie możesz alkoholu.
Co?
Ludzie chorzy umysłowo nie mogą pić alkoholu.
Dajesz, dajesz zły przykład młodszym braciom.
Ale ja nie mówię, że piję alkohol.
Mm, nie powinieneś.
On go sączy.
Jakie ja mam lagi? Ja zaraz tam się przejdę do tego Grzesia i załatwię mu ściąganie.
Ten, co gra biały smaj na szybanie?
Ta.
<laughs> Ściąganie tego.
To mówię ci, lewy łokieć koło wrotek nie żyje.
No bo ja nie mogę w nic trafić. E, teleport! Aha. I nasza przewaga zamieniła się w nieprzewagę.
W ogóle
I tracimy jeszcze wieżę. Pięciu! Pięciu na bocie mamy!
no ten
Pięciu!
Będzie egzekucja?
pewnie
A, nie ma egzekucji.
Jaser pewnie wziął nas tutaj, żeby mieć więcej lajków, że, że niby jesteśmy ci fajni i, i damy lajka, bo my jesteśmy tu i, i to jest chyba więcej.
Poczekajcie chwilę, będziecie mieli chwilowy lag.
Buddy was moved out of your channel. Buddy was moved out of channel.
Nie. Nie.
Dobra, sorry, bo dziewczyna do mnie dzwoniła.
Co mówisz?
Nie, nic. <laughs> Wyciszyłem sobie mikrofon przez przypadek. Mówię do... Mówię, mówię takie...
Hey, wake up.
No i mnie pingają. Ja, ja ich teraz nie przenoszę, nie chce mi się.
Już wystarczająco Jaser się uważa za pępek świata i sądzi, że jak nie jest w nim, nie jest na nagraniu, to łapkę w dół daje.
Okej. Okay. Też można i tak w sumie.
No bez przesady.
Nie, nie, to sobie cofnę i kupię to. O.
Ja, mo ja nie mogę non-stop z nim nagrywać, bo w końcu, w końcu ten, on zginie, nie? I z kim będę nagrywał, jak ten, jak, jak on sobie pójdzie? Bochen, ponagrywasz ze mną?
Hmm. Jeśli on zginie, to spoko. <laughs> Później takie więzienia będziesz nagrywał.
<laughs> Umrzyj! No ale wieża na topie poszła. Wieża za wieżę plus oni Drake'a mają. To w sumie not worth.
Niezbyt dużo. Czekaj, czekaj, czekaj. Czy ja coś nie wiem, ale od kiedy się gra Rengarem pod A P?
Co? No serio?
<laughs>
<laughs> Co za ja... Jakie ewenementy ja trafiam?
I ja tak się patrzę i takie, czekaj, przecież mamy fulla do team. Czemu, czemu ktoś ma wielką różdżkę? Patrzę się rek.
Ej, idę tam, idę tam. Damy rady? Da dawaj, dawaj.
Czekaj, ja nie jestem tam w ogóle.
Ale ja jestem.
Okej, <laughs> ja mnie tam nie... Ale dawaj, okej. Yasuo jeszcze na mnie.
Coj! I umieramy. Nie, ja idę posprzątać tam kogoś. Gadaj do tłumu.
Dobra, czy mi się uda? O. Dobra, flash po no, killa i teraz spadam. Ale co z tego, mam killa. Było warto. Ale mamy bardzo dobrego Rengara pod A P, z Medjajem. I z, e, mamy chyba jeden jeden w sumie, nie jest źle. Ma więcej farmy ode mnie, ale miałem sobie bardzo fajnego bota.
Trochę czasu. Trochę czasu, wyjdź.
Solo lane jest jednak w sumie bardzo opłacalny.
Podczas nagrywania.
Tylko szkoda, że nawet levelu do przodu nie mam. Musiałem tulić towera, bo ma jakiegoś głupiego... Jak się zwie.
Dobra, yy, co tam mówiłeś?
Nautilus. Gadam sam do siebie.
No to właśnie dobrze. Co się stało, jak mnie nie było?
Czuję się jak...
Coś złego, dobrego?
Oceniłem build Rengara, powiedziałem, że jest bardzo dobry i sobie zużyłem flasha i heala po killa, bo w sumie tak się patrzę.
Ale Aperengar działa!
Kill! Mm. No tak, bo ma jeden jeden i więcej farmy ode mnie. <laughs>
Znaczy zobaczę, co on w teamfighcie będzie robił.
Tak, ogólnie w sumie ty bardzo potrzebujesz blue? Chyba tak. No to by się przyda, to nieważne.
A mocno chcesz?
Nie, to by mocniej się przyda.
Nie jest już mi tak potrzebne.
Ale mógłbyś zgankować w sumie, bo tu mam takiego...
No ale tak bardzo mi nie jest potrzebne, jak sobie myślę. No kurna i znowu lagi, on powiedział, że nic nie robi na necie.
Raz, dwa,
A mi się wszystko teleportuje.
Dobra.
Jak mi... Oj, super. No ja pierdzielę, jakie opóźnienie, nie? Ja tak, taki net mam, widzicie, drodzy widzowie, taki...
No nawet się przerywa przez...
Taki net mam co chwilę, naprawdę. Jak ja mam tu rankedy grać? Albo streama robić. Gówno, pomogę jej.
No, stream, no streama to pozdro. Ta Rivenka gorzej gra od tego Rengara. No na trzeciu to nie tak źle, ale dobra, teraz już Rengar gorzej.
A jej chuja i umrę.
No zawsze jak ja się wyfarmić, to coś się robi na
No nie! No jakie lagi, no kurwa mać! Ja się bardziej...
Rozwal klawiaturę. <laughs>
Ja się bardziej wściekam na te lagi niż na kurna ten. Niż na grę.
Nagrałeś mój piękny blok?
Ta. A mi się wszystko teleportuje. A Burrito coś kombinuje, nie wiem.
Nie, bo ja lewów nie mam.
Nie wiem, mi się teleportuje wszystko. Te kumi po pięciu sekundach wybuchło. A mogłem jeszcze ograć tego Lessingę. Ej, pom- pomocy. Ej, zaraz będzie Drake.
Ach, sorry, że nie słuchałem, ale przynajmniej do, widzowie posłali. Bo rodzice oczywiście mi musieli powiedzieć wszystko oczywiste jeszcze raz, bo w końcu jestem ułomny i nie wiem tego, ale spoko, rozumiem.
Ej, no ale chodźcie tu na Drake'a.
Czekaj, coś tam
W sumie trzydzieści sekund to moglibyśmy kogoś sprzątnąć, ale jebać.
może robimy trepa tutaj w tych krzaczkach na Kejcie na przykład. Ja tu stawię warta, bo w sumie mam E. Dokładnie. I find the secret. Uuu, leasingom ha. I padam. Czemu on mi tyle wy...
Ej, ale tutaj są wszyscy, a u nas są ten.
Jak to jest Ja padłem.
Dravenka może coś skiepścić, a my Warda nie mamy tu.
A Rengar zaraz padnie chyba? Albo... Uuu, jednak coś tu się dzieje. Na razie wygrywamy. Proszę Państwa, Rengar goni Caitlyn bez many. We trzech biją Yasuo, dwa trupy dla naszej drużyny. Rengar sam poluje na dwóch. Czy mu się uda zrobić hila?
Dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest!
Nie, niestety użył heala.
Co za emocje, co za emocje! I boom! I robimy Drake'a, Drake'a robimy, Drake'a robimy.
Caitlyn najprawdopodobniej będzie się gdzieś tutaj cofać.
To jest free Drake dla naszej drużyny. To jest free Drake dla naszej drużyny, cicho bądź, cicho bądź.
Czy się uda mi wycelować? Czy mi się uda wycelować? Czy będzie wystarczająco damage'a? Czy mi się uda? Czy mi uda? Pomagam smoka. Leci, leci, proszę Państwa, co za bicie? Nie!
<laughs> Nie!
Zaważyła, że leci mój ult, ale była tam. Co za, proszę Państwa, co za wyczucie. Była tam, ale zaważyła niestety, co za przeciwnik godny. Nie, w sumie nie godny, bo się...
No jest.
I mamy Drake'a, to jest free Drake, free Drake i free kille. Te, te presje, te z lagensami się wygrywa, okropnie, okropne lagi, ale dobra. Ale teleportacje i, i skille, i, i lśniące czary, i, i Lux.
I, i co? <laughs> Czekaj, Lux?
I Medjajka. Wszystko jasne.
Ja, ja już się tutaj pulę, więc... To sobie stakuję łezkę.
Halo, nagrywa mi się. Myślałem, że mi się nie nagrywa. O, polujesz mi! A, ale ja byłem A F K.
<laughs>
<laughs> Zostaw mi wilki, please. Bo chcę sobie manę uleczyć.
Znaczy, ja sobie stakuję łezkę. <laughs> Ja sobie stakuję łezkę.
Aha.
Dobra, nie ma tornada. A, trafiam.
Dobra, na teamfight były mniejsze lagi, ale proszę państwa, wracam, wracam! Zablokowałem! Proszę państwa, co ja robię? O nie, Leasinga! Muszę uciekać, muszę uciekać, ale...
Ej, ja, ja, ja myślałem, że to mój leasing.
No bo to jest nasz leasing. Nie widzisz, że gramy ten sześć versus cztery? Ej, ale nas jest tu chyba więcej, czy nie? Ale Riven, proszę bardzo, mamy full A D team, ale nie, Rengar kupił Medjajkę.
Nie, to tyle samo. <laughs> I robi Rabadona.
Proszę państwa, co za emocje, idę robić profesjonalnego reda, oni zaczynają teamfighta chyba.
Mogę ja reda? To w sumie by się bardziej przydał.
To chodź.
Yasuo jest na topie. Moglibyśmy coś winicjować. Jesteśmy tu w piątkę. Ale proszę Państwa, nikomu się nie chce ruszyć. Jeszcze Katie na bocie. Możemy spokojnie puszować mida. Ale nie. Rengar gdzieś polazł.
Cicho, oni się biją na midzie, proszę państwa, co za split push, patrzcie, myk! Gówno. Co mamy robić z tym speedem, halo?
Biegać w kółko.
<laughs> No, wszystkim speeda i gówno z tego mamy. Cicho, Caitlinka będzie szła na mida robić spinę, ale zginie... Zginie w starciu ze mną!
Jak brązu.
Chyba nie. Chyba jednak się wycofała, albo poszła naokoło. Głupia Caitlinka. Cicho, cicho. Patrzcie, tu jest stun! O Jezu, dostałem! Ona myśli, że mi ucieknie i prawidłowo <laughs> myśli.
O shit.
Ale się napaliłeś.
No, myślałem, że będzie szło tamtędy.
Ej, no bo ja mam półtorej kafla hajsu. Oj, halo, oni próbują nas wytrąbować z gry, ale nie damy się. Nie damy się, bo jesteśmy... Gówno, mój, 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 pio, mój pod. Ratunku. Myk! Jesteś mój, cwelu! Dobra, ej, zabijamy tam jeszcze, czy nie? Poczekaj, ja bym najpierw to wziął.
Proszę państwa, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Nie dam jasera w tagach, to się dzieje. Te emocje, te wybuchy.
A w sumie, bym, w sumie poszedłbym sobie na topa albo na bota.
No to idź.
To ja idę na bota.
Tu i tak nic nie osiągniemy.
No.
Powinniśmy spuszować mida, ale jebać. Ups.
Czekaj, bo tu, tu, tu. O.
Oni tu mają wardy chyba wszędzie. Tylko mid, tracimy mida.
Nie, ona defuje. Oni tak nie będą posiadać.
Ona zaraz tam się wbije solo w pięciu, bo ona jest, słuchaj, profesjonalną best Riven N A. Ty tego nie zrozumiesz. Żeby to zrozumieć, trz- trzeba ją widzieć w akcji.
Nie wiem, teraz się składa Trinitkę bardziej na S W, czy... Nie wiem, chyba sobie tak.
Mój ołtarz, ty badziewny suporcie. Miałeś pomagać graczom.
<laughs> Support mówi! I'm support! Ja pomagam! <laughs> Szkoda, że na mówienie się skończyło.
O nie, Rivenka w, w, ta, w tarapatach, ona jest w kleszczach.
Dobra, budki potrzeba.
Co zrobimy? Leci topór, leci ult. Proszę państwa, ale leci już profesjonalny apol Best Riven N A. Stunujemy tego. Tutaj, o proszę bardzo, go tutaj wkładamy.
Wkładamy?
Uciekamy, wkładamy. Spierdalamy. Giniemy. Halo, pomocy. Halo, pomocy, halo. Halo, bo umieram. Dobra, nieważne. Czemu wieża go nie biła?
Nie wiem.
Tego też nie. <laughs> Wyjebane, wieża tak, wyjebane. <laughs> Niech sobie giną frajerzy.
Nagrałeś to? Jak go pięknie wyczułem, bo zobaczyłem, że to Argo bije.
No. Wiesz co jeszcze nagrałem?
Piękny place. Twój odbyt. Jak idziesz. Nie już zgadłem. Nie!
Co?
Nie, nie!
Nie rozumiem, ale jest tu za ciemno. To chyba nie tak powinno być. Poczekajcie, ja tutaj profesjonalną lampkę zapalę. Te emocje.
<laughs> Lampka dla gamerów.
Co ja robię? O Jezu! Nie mam lampek? To są moje lampki.
<laughs>
Zapalamy tu jedną, proszę bardzo, co za emocje, wybuchy. Tutaj jedną z tej strony. Co się stało, jak kawkowałem? Nie!
Chwila, chwila, czy tutaj to pisze, że to jest tylko dla Mela?
Nie, zrobiliśmy smoka, po co nam dżungler?
Kurde, to jest tylko zwarciu.
Mm, zapierdalamy. Pry, pry, pyry, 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 pyry. Smok, proszę bardzo, darmowy smok dla nas, kolejny smok. Smok to jest smog, smog.
No,
Dawajcie smoga, smoga bijcie. Bijcie smoga, frajerzy.
no, poluję go sobie.
Proszę bardzo, to jest free smog! To jest free smog, ale tutaj proszę bardzo, tu mamy killa, tu mamy killa, Apol przygotowuje się, biegnie jak szalony, proszę bardzo, jaki on ma movement speed.
Yasuo na topie, Yasuo na topie.
Te wybuchy, te emocje, ej, bo ja tu jestem sam, halo! Halo, jestem sam! Jestem sam! Ej, co tu wieża robi z dwudziestoma sześcioma H P? Ale troll.
Ja sobie ich
Ta, wchodziliśmy pojedynczo, to też było smutne. To było smutne i bardzo nieprofesjonalne z naszej strony. A ta lampka gówno mi daje! Muszę ją ustawić inaczej. Halo, lampka. Halo, tutaj się połóż. Jedyna słuszna i prawdziwa, aż mnie brzuch boli. Czemu mnie brzuch boli?
Nie wiem.
Dobra, macie trochę jaśniej. Niestety bardziej jaśniej chyba nie mogę zrobić. Albo se mogę w oczy świecić, żeby mi się gorzej grało, ale nie. Tak zrobię, mam nadzieję, że wam się przyda.
Jakie to Yasuo?
Coś mnie opuściło? A, zniszczyli nam inhibitator, spoko. Easy, easy win.
Prawie.
Ej, ale serio, bo taki troll jest, że my to przegramy. Halo, bijcie, bijcie! Emocje, wybuchy! Gridujemy za killami!
No i właśnie to chyba przerąbiemy, bo jest... A nie. O, z tamtej strony idzie?
Pomóc jej! On by mógł ją zabić, czemu jej nie zabiję? Smite! Kurde. To miał być smite kill! Jesteś bardzo nieprofesjonalny i kradniesz mi kille.
To nie ja wziąłem. To Rengar z Ksumiza.
A ja chciałem sksuć ci ze smite'a i co?
<laughs> Przez to, żeby mi sksuć. Władca Pierścieni wersja, tylko że wszyscy się złączyli, a
Weźcie, puszujcie, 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 puszujcie. Dawajcie może baron. Ej, to jest free baron. To jest free baron, ej. Halo.
nie wiem, ja, ja tam nic nie zrobię na tym baronie od jednego, więc...
A wy się tam klepiecie i zaraz ally has been slain. Mówiłem.
No.
Co wy robicie? To był free baron.
Ja się ruszyć nie mogłem, bo mnie zultował ten głupi czerep, później ta głupia czerepka mnie zstunowała i później mnie zabił Yasuo samego ulta za pięćset.
Hmm. Stać mnie na to? Nie, nie stać mnie. Przydałoby mi się w sumie creepa zrobić.
Oni barona robią. Mówiłem baron.
Na pewno. Nie, ja sobie puszuję. To ty tam masz free kill. A jednak nie.
Mhm. Gówno! Z takimi brązami gramy w drużynie, że to szok jest. Nawet nie wiem, czy dobrze napisałem. Taki, taki jestem, ta, taki jestem smutny. Ej, oni dalej barona robią.
Rengar tam dzikie place.
Nie, dzikie playsy najlepsze robi ten. Robi nasza drużyna, jak idzie ten. Idziecie dive'ować ich jak ten, jak mają, mają lepsze teamfighty i jeszcze na dodatek są bardziej sfidowani.
Ja po prostu idę za teamem. No supporta nie mam, to za nim nie pójdę.
Mogłeś pójść ze mną, to byśmy zrobili barona.
We dwójkę wątpię.
Dalibyśmy radę. I Riven pada. Typowe dla naszej drużyny. Te, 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 te. Ale mi świeci po oczach. Wiesz jak, wiesz jak mi się ciężko gra? Te poświęcenie dla nagrania. Nic nie widzę, halo!
Przydałaby ci się taka lampka jak ja mam, że sobie możesz im dowolnie ustawić. No i Riven pada.
Ja też mogę ją dowolnie ustawić.
trzy, dwa, jeden.
Ja mówiłem, że ona padnie. Ja idę puszować bota. Bo...
Nie, zostań, zostań tu. Będą na wszyscy nami też szli.
Gówno, tu mnie czeka tylko śmierć. Najpierw kraba zrobię, of course. Aha! Patrz! Widzisz to co ja, czy nie? Krab źle skręcił i, i, i na, na, nawalił się i dziwnie wyleciał. Ej, to ja to puszuję. Wytrzymacie tam, nie? Zaraz będzie, ale help this lane.
No.
Ej.
Yasuo jest na topie niby, ale tutaj jest i tak przewaga i no i pada mój support.
No a ja puszuję bota.
Minionków się nie da zniszczyć, bo są pod... Dobra.
Żartujecie, ja muszę wracać. Was tam czwórka jest.
No ale oni na dwa fronty nas jadą, jeszcze tam jest ten Yasuo cały.
Ale cztery razy cztery ja też puszuję. Proszę tylko o def.
No i pada nasz top.
Jak wy tam kurwa padacie cztery na cztery, nie? A wy chcecie się bić pod wieżą ich. Nie, never surrender.
Wiesz, że sam tego nie wydefuję.
Ile ich tam jest? Oh shit. Lecę. No shit! Halo!
No i...
No nie! To jest nie fair, zostało mu już dziesięć H P. Ale tak wyglądają właśnie, jak drodzy widzowie widzicie, moje rankedy, czyli że mamy Aperengara, mamy Riven na midzie, świeci mi po oczach, nie wiadomo skąd te światło. Nie no, w sumie wiadomo. Ała! Halo! Halo, światło! Jej, niedługo spadnę.
A, no ogólnie no. Ja też.
Najmniej dipsów miałem, no kurna, ale... Ale nie miałem tak dużo śmierci. Ta Riven robiła głupie błędy, wszędzie chodziła i ginęła. Tak naprawdę. I ja dobry kal, dobry kal na Barona walnąłem, bo u nich dwóch nie żyło, wy chyba tam z początku było trzech, a wy ich zdajwowaliście i tam poginęliście we czterech.
Ja miałem najmniej błędów. Bo raczej ja miałem iść do ciebie, ale nikt nie szedł.
Jakbyś poszedł, to oni też by poszli. Oni próbowali dajwować, ale to chyba byłoby na tyle w tym smutnym meczu. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jak tak, to łapka w górę. I do widzenia.
I teraz ja się mam pożegnać w sensie?
Tak.
No to się już pożegnałem.
Nie powiedziałeś cześć, do widzenia.
Mentalnie.
O, hej, no. To nie są wasze droidy.
No, cześć.